Siemanko, e, dzisiaj chciałam tak szybko wam pokazać fajny serwer, nie jest mój. E, jak e, wchodzimy pierwszy raz, to nam się pokazuje takie coś, czy chcemy teksturpaka, czy nie chcemy. Ja wziąłem tak i jest fajny. Serwer jest fajny, jak mówiłem, nie mój. E, tu jest tylko kawałek, chyba tyle wam pokażę. Nie wiem, czy będę cały pokazywał serwer. Jak będzie inny głos y, na nagraniu, to sorka, ja mam, jakby co, to ja mam inny głos, ładniejszy niż na nagraniu. Yy, tak. Jakaś taka fontanna. Takie do powieszenia się. Stworzyłem filmik, ale miałem brzydki głos, więc... Ach, tak. Wcześniej miałem takiego buga, jak stałem na te płytki, to co mi się świeciło w nocy. Ale jest dzień. Tak. To, to chyba na tyle. I P serwera w opisie. Tak. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i cześć.